W dzisiejszym materiale raport z FUT Champions. Naprawdę trafy były zacne, parę meczy, parę fajnych bramek również było całkiem, całkiem przyjemnych, więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. Taki mały raporcik z FUT Champions. Jak widzicie 517 tysięcy, więc parę fajnych trafów było. Warto oglądać. No i tyle. Zapraszam Was do odcinka i widzimy się następnym razem. Na razie. Trudno, za pierwszym razem nie wyszło. Może teraz się uda. Brawo. Mbappé, co wjechał. Pięknie. Ojej, ojej. Ojej. Ojej, co zagrali. Ja pierdzielę. Co?
Mocniej, bo to okej,
Oj, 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 Haalandzik, co pokręcił.
To jest wariantów mam Kante i Sterling. Choć powiem ci, tu mógłbym coś pokombinować ze Sterlingiem w sensie. Szkoda mi go, bo dobra karta.
Kurde.
Kurde.
Brawo, brawo, brawo za czujność Mbappé do Renato, pięknie.
Kurde. Trafiłem na gościa, który stres się kręci. To jest denerwujące troszeczkę.
Haaland, ładuj to. Tak jest, 2-0. A spróbujemy z daleka uderzyć. O kurde. Sorry, <laughs> nie chciałem. Pyk. Pyk. Oj, ale się poodbijało. Oj, ale nam dała gierka teraz brameczkę. No dobra, oddało to, co zabrało. Tak jest.
Okej?
Tak!
To jest twoja?
Kurwa.
Zero?
Chłopie, prowadzisz 2-0, grasz w dziesiątkę, przegrywasz 3-2, wychodzisz na 3-3 i wygrywasz w karnych. To jest to. Dajesz Mbappé, proszę cię, nie zepsuj tego, chłopie. Kylian Mbappé nie do przepchnięcia. Brawo, brawo Kylian.
Centymetry. Zwinność gdzieś 63, siła 72.
Tak! Zrobienia w sumie ones to watch, nie? Ale...
2, rzut wolny 88, siła 183.
Kylian Mbappé! Proszę państwa, czy będzie rage quit? Wysokim pressingiem to się może zemścić. Haaland wziął se na plecy obrońcę. Erling Braut Haaland. Erling Braut Haaland! 2-1!
Dobra, jedziesz Haaland. Zabierz sobie do biegu. Haaland, tak jest. Nie oddajemy zwycięstwa. Twardo. Tak jest. Dawaj Haaland, zamykaj mecz. Haaland. 4-2. I rage quit, rage quit, rage quit, proszę. Mamy to. Mamy to, widzowie. Haaland. Jedziesz. Erling Haaland. Golazo. Teraz. Haaland. 2-1. Dobra, pierwszy player pick za FUT Champions. Co tu będzie? Dobra, jest Smalling. Bierzemy Smallinga. Dajcie Haalanda. Jest Kevin Trapp 8-7. I Haaland, dajcie Haalanda. Timo Werner, dobra, ej, Werner jest kozacki. Werner jest git. Rzadki piłkarz 8-2+, niewymienny, ale może coś wypadnie fajnego. Są ekrany. Holandia. Van Dijk! Proszę Państwa, Virgil van Dijk.
200 tysięcy.
Jedziemy. Szkoda, że niewymienny, ale może być. <laughs>
200 koła.
Paczka za 50 tysięcy, tym razem wymienna. Co wypadnie? Są ekrany. Francja. Benzema 91, proszę Państwa. Bawimy się dzisiaj. Dobra, paczka Team of the Week Premium. Dajcie Haalanda, dajcie Haalanda. Niemcy. Ej, dobra, Trapp 8-7, to jeszcze jest szansa na Wernera. Jest Smalling, dobra, ej. Smalling będzie coś kosztował. No 10 koła, <laughs> ale zawsze. Ej. Jakąś ikonę, dajcie coś fajnego, proszę. Toni Kroos 88, no jest walkout, tak? Do tego może być jeszcze jakiś Vini. Dajcie coś fajnego. Ajajajajaj. No coś tu powpadało. Jest taki Lacroix na przykład, ty coś kosztujesz w ogóle? No 1000 monet, to się nie opłaca w ogóle. Ale jest ten! Ej, dobra, chwila, chwila, bo tu coś powpadało. Jest Toni Kroos. Benzema 100 tysięcy.